Zastanów się 3 razy, zanim z kogoś zrezygnujesz albo kogoś porzucisz tylko dlatego, że będzie ci się wydawać, że dostajesz 70% tego, co oczekujesz. Co jeżeli te 70% to wszystko, co ta osoba może ci dać? Zawsze powinieneś próbować wnosić wartość do życia drugiego człowieka, a nie odbierać tylko dlatego, że nie dostałeś tego, co chcesz. Bo wiesz, co się stanie? Przyjdzie ktoś, kto da ci te 30% i pomyślisz, że tego ci właśnie brakowało. Pomyślisz, że to lepsze niż to, co masz. Zupełnie nie zwracając uwagi na to, że ten ktoś chciał zaoferować tylko te 30%. Zamieniasz wtedy dobre na to, co wydaje się lepsze. Tylko po to, żeby za chwilę się ocknąć i zrozumieć, że lepsze nie jest nawet dobre. Zauważysz wtedy, że to dobre, co miałeś, znalazło lepsze i poszło swoją drogą, a tobie jedyne, co zostało, to księga wspomnień i zastanawianie się do końca życia. Czy dobre nie stałoby się lepsze, gdybyś nie został i nie zainwestował czasu w dobre?